Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym 13. odcinku z mojego przechodzenia gry Kena Bridge of Spirits. I no tak jak powiedziałem ostatnio, no to jestem nie za połową gry, w połowie gry w sumie, więc no. Przeszliśmy przez skład tutaj, przez górę, żeby... Wow, nie, to jest aż takie duże? Pomóż rzemieślniczce. To zgaduję, że to pewnie jest tam. Nie to? Tak. To drzewo, czy tam, to nie jest drzewo, tylko to jest właśnie miejsce. Jest, troszkę się pali tutaj wszystko, jest wielka... Może stąd się spaczenie zaczęło. Może jakieś eksperymenty. Właśnie, ja tak tego nie ogarnąłem poprzednim razem. Mam bombę, jak zresztą widzicie, która nie działa. Bo zgaduję, że się wszystko pali, dlatego powinienem iść tamtędy, tu. Okej, czyli pomijam wszelkie dodatkowe rzeczy. Jak widzieliście przed chwilą, mam bombę. Nie wiem, jak mam go jakby wyrwać stąd. Ale tutaj jest jeden rot. Przepraszam, to są pola i tu jest 25 rotów. I poczta. No to w sumie to nie jest takie małe. Okej, po prostu lecimy. Co tu jest? A, tu jest kapliczka. Wow, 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 wow. Jesus, ale go zniszczyłem. Został kompletnie zanihilowany. O, mamy wspomnienie. No, przez maskę to wygląda trochę lepiej. Mamy jakiś cel? Nie. O, to tam już leci dalej. Tam nie mogę przejść. <clears throat> Tu jest leci wspomnienie. Poczekaj za mną. Ej. O, shit. Naprawdę tak szybko tutaj trafiłem?
Nie mogę się przenieść, no ale mam tutaj miejsce. Jest maska. Znowu 3 artefakty? Naprawdę? Zobaczymy. O, a ty się skąd wziąłeś? Więc to jest ta rzemieślniczka? Wow. Czemu się tak... Okej. <laughs> Wszystko się oczyściło? Czemu? Czemu zrobili takie fajne wszystko z The Open Range?
You can feel her presence everywhere. These fields are scarred with memories of destruction. What could have happened here?
Za dużo było jednocześnie rzeczy na ekranie. Nie przeczytałem też nazwy głównej misji. Czy...
We need to find 3 relics to help Adira. There's something buried beneath the poison over there. That might be a good place to start looking.
Okej. To jak to ona się nazywa wreszcie? Czyli tutaj będziemy musieli wrócić tak, jak wróciliśmy do Taro. Interakcja. Potrzebuję trzech znowu, trzech artefaktów. Huh, to będzie... Jeny. Tu mamy miłość Adiry, czyli znowu będziemy mieli co, miłość, żal i nie pamiętam. Tu mamy coś zablokowanego. No teraz ta mapa już się trochę duża wydaje, nie? A jest jeszcze sama w sobie góra. No to można by powiedzieć, że w sumie to powinno zająć tak 1/3, 1/3, albo nawet ćwierć, ćwierć i pół gry powinno być w górze. Chociaż, no wiadomo, no nie wiem, no zobaczymy, co z tym będzie. Co ty tutaj robisz?
The roots from the tower have grown out of control. They've destroyed the foundations of the structure that once stood here. You can probably use pieces of the rubble to reach the base of the tower.
Okej. Ale to nie teraz.
Nie, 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 bo mnie zaraz zmiażdży jeszcze. Czemu to jest w stanie się aż tyle utrzymać? Ha. Nie, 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 nie. Bo mnie zmiażdży jeszcze. Czyli to się utrzymuje najdłużej. Okej, mam rota kolejnego. Fajnie. Zwłaszcza, że jest ich dużo, bo na polach jest ich 20, 25. Przepraszam. Aha, czyli jedno z tych części można obrócić w trakcie. Nie wyszło. Właśnie o to chodzi, czyli najpierw muszę to... Nope. Wiem, że mi idzie słabo, okej, nikt nie musi na mnie krzyczeć ani nic. <laughs> Jestem tego w pełni świadomy i widzę, że mi idzie słabo.
Get that.
Jestem wyżej.
Słyszę wodę. Okej, tam jest trochę wysoko. O, siema. To jest znowu tu. Tutaj coś mamy. Tu jest zablokowane przejście. Czy to jest miejsce medytacji? Oh, no to fajnie. No to Kena sobie przez chwilę odpocznie. Chwila wyciszenia. Ładne widoki. Naprawdę fajnie to zrobione. Okej, miejsce medytacji. Pierwsze z trzech. W wiosce w ogóle żadnego nie znalazłem. To jest, jestem naprawdę zaskoczony. Z tym nie mogę nic zrobić. Chyba na wszelki wypadek. Okej, udało się aktywować to. Co to da? O! No tego się nie spodziewałem. W sumie. Ale z drugiej strony, czego mogłem się spodziewać, skoro no nie było tu żadnych drzwi.
Co to jest? Co to jest? Co jest? Ojej, ojej, ojej. Dobra, masz swoją blokadę. <laughs> Spróbował mnie zablokować. Dobry, dobry ziomek jest. Gdzie jestem w ogóle? Muszę zwracać uwagę na takie fioletowe rzeczy, no bo tam są roty. I tak jestem w pełni przekonany, że nie dam rady wszystkich odnaleźć. Zresztą to nie jest też, nie wiem, jakiś mój cel, że muszę odblokować wszystkie. Okej. Tu czegoś potrzeba. To jest po to. <laughs> Wow. A, czyli to miało być w ten sposób zrobione. <laughs> Ja myślałem, że ja to robię jako taka dodatkowa pierdółka. To o to chodziło. Myślałem, że mam... A, i tak będę musiał. Znaczy będę musiał, nie muszę. Zacznijmy od tego, nie muszę. Mogę teraz przejść nimi tutaj i odblokować to coś na górze. Nie tędy. Nie, o tak, tędy, tędy. O, i na górę, nie? O, jest. Kapliczkę. Czy tam takie coś sobie.
Bo ja to mogę przeskoczyć. Więc tak naprawdę tylko po to to miałem. Okej, to odblokowałem, więc lecimy dalej. Nie wiem, ile tych odcinków wyjdzie, ale w sumie to jest odcinek 13, więc on, jeśli wszystko wyjdzie dobrze, to on zacznie kolejny tydzień. Czyli jeśli ten film niby planowo, to powinien się pojawić chyba 17. Osied. Miłość Adiry. Oczyść pola ze skażenia. A, czyli ja to miałem zrobić. To, co zrobiłem. Chyba. <laughs> Przynajmniej chyba. Co tu jest? Interakcja?
What a view. You can see miles from here.
No. Tu jest wspomnienie jedno. Ale to wyszło. Czyli tu jest jedno ze wspomnień, gdzie dziewczyny są razem.
Adira,
Ja nie mam nic przeciwko, ale mam wrażenie, że może tego jest trochę za dużo.
grow old in this place?
Czemu nie poruszały w ogóle ustami ani nic? Ech, nieważne. Gra jest spoko i to jest najważniejsze. Walić takie tam na razie małe rzeczy. Mam dużo... A, no ta, bomba. Obrażenia są zwiększone. Jeżeli ja nie strzelę, to bomba wybucha sama z siebie, to fajnie. A tu jest odblokuj umiejętność, aby tworzyć dwie bomby. A to jest specjalna bomba. A, która zamraża przeciwników na chwilę. O, fajne. Oj tak, o fajne to jest.
A co tutaj mamy? Kolejnego rota. 42. Na fioletowo. Okej, tutaj się wydaje wszystko być w porządku, więc lecimy sobie na górę. Jedziemy na górę. Odkryłem jedno wspomnienie z trzech. Jestem aż tu. Nieźle. Czyli jestem też w innej części, no właśnie. Co to da? Szczerze nie wiem. Boom. Rozwalone. Udało się. Wow. O, tu jest kolejny rot. <laughs> W sumie mnie zastanawia, czy zwiększanie ich ilości poza kwestią po prostu poziomu daje też coś. Typowo, że na przykład, o, jeśli mam ich więcej, to jeśli zaatakują przeciwnika, to zrobią coś więcej? Czy to mnie zastanawia? Tam coś jest. Aha, to sobie będzie się w kółko kręcić, albo po prostu okej, na razie to tyle.
Wypalone i spaczone. Tutaj jest do leczenia. A to oznacza... Czy to nie jest kappa? O. Wow! Załatwiłem go? Pierniczycie.
See that over there?
To super, ale...
Right over there.
Co jest? Aż tam? Nie. Czy jak mam ich więcej, to oni więcej czasu są w stanie wytrwać? O, odblokowałem kolejną. Tylko muszę ich puścić na chwilę, bo... Nie. <laughs> Przez chwilę mi się...
There.
Okej, udało się i oczyściłem teraz wszystko w pobliżu. I kolejny korzeń do tego większego, czyli jest jeszcze trzeci korzeń. O to chodzi.
Udało się? Jest kolejny rot. Super.
Come along now.
I w sumie 44. Tam byłem. Tam jest to. Tam jest trzeci korzeń. A dokąd on idzie? Nie wiem, tam coś jest, tam są... Jest jeszcze tutaj rzeczy do roboty. Ja przyszedłem stamtąd, czy... Tak, musiałem przyjść stamtąd. Tak, i zszedłem tam naokoło, szedłem tędy, tam i prosto do góry. Tam jest coś, dokąd mógłbym się udać. Okej, zostanę tutaj na górze i to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Nie wiem, kiedy teraz znowu będę nagrywał, ale to nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia. Po prostu nie chciałbym robić za długich przerw, skoro jestem kawałeczek za połową gry dopiero, co oznacza, że no tak jak obliczyłem na samym początku, że wyjdzie w okolicach tam 20 paru odcinków, 24, 5, 6, 7 może, nie wiem. Nie chcę ich robić za dużo, wolę więcej, a krótsze. Łatwiej, jeśli byłaby jakaś pomyłka albo coś by było nie tak. <laughs> No to tyle. <laughs> Bo już nie wiem, po prostu tak się zamuliłem. Dzięki za oglądanie tego kolejnego 13 odcinka z mojego przechodzenia gry Kena Bridge of Spirits. Mam nadzieję, że był spoko, że się spoko oglądało. Jeśli tak, to fajnie, to się cieszę, mi się grało. A jak najbardziej spoko, super. Mamy kolejną, po prostu, no wiadomo, większą część w związku z tą rzemieślniczką, Adirą. Mamy jej... No co, no będę mówił przyjaciółkę. Nie wiem, czy gra w jakikolwiek sposób, nie wiem, będzie cisnąć coś bardziej w tym kontekście. Zobaczymy. I tyle. Więc do usłyszenia, do zobaczenia z Keną. I tyle. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć.